Trochę tu grząsko.
Ty, ja tam nie idę.
Czemu? O. Patrz, tu jest normalnie ścieżka zrobiona.
<laughs>
<laughs> Tu skręcamy. Szłoby się zgubić?
No już się zgubiliśmy.
Jak ja tu widzę po <laughs> całą łąkę. Czekaj, u góry jeszcze zrobimy, jak idziemy całkiem. Z drona. Ujęcie. O, patrz. Tu jakaś
No to my nie z tej strony żeśmy wyszli tam. Właśnie znalezisko mamy makabryczne. Znaleźliśmy lisa, którego opędzlował myszołów. Ale uciekł, bo Tomek jak zaczął gadać tak głośno, to on dał nogę.
Spłoszył się. No właśnie, spłoszył się i nawiał gdzieś w tą stronę. Może go jeszcze przyłapiemy.
Tam on chyba wylądował, następne coś jest.
Jest kolejna czaszka. Ciekawe. Pokaż to. Z tej strony. Zęby. Z czego to może być, Paweł?
To chyba będzie z kojota.
Tam. Z kojota.
Właśnie tutaj co znaleźliśmy.
Tutaj już jakaś mniejsza. O! Fajna. Bierzesz?
No to jest taka czaszeczka, o. Zobaczcie. Jakiegoś kota.